Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał, ale na pewno bardzo długo, ponieważ paczek jeszcze jest trochę. I kolejna przesyłka, paczka jest od Magdaleny. Bardzo piękne opakowanie z takimi pingwinkami, świąteczne. Ciężka naprawdę. Dlatego nie wiem, z czego się spodziewać. O, muszę sobie przedłużyć nożyk. Ciężka, ciężka paczuszka. Wow, muszę się trochę podnieść. O, żeby mi było lepiej. Piękne zapaszki. I zobaczcie, jak tu się nie cieszyć. No jak? Powiedzcie mi. Wszystko, jeju, ile tego tu jest? Ja nie mam słów. Ja nie mam słów. Kto to zrobił? Magdalena, jaka ty jesteś? Ja nie mogę. A, co się dzieje? Ja nie mogę, ile rzeczy. Boniu. Dobra, najpierw listy. Tutaj jest wszystko napisane do czego, jak, tutaj dwie kartki. Prosimy o autografy Julki i autografy twoje. No na pewno przyślemy, na pewno. Ale śliczne. Tutaj list od Emilki i od Magdy z Krakowa. Dziękuję Wam, dziewczyny. Tutaj jest też koperta, żeby Wam odesłać ze znaczkiem. Dlatego odeślemy. Pierwsze to jest coś do czytania. Dobra, nie wiem, jak się do tego dostanę, ale paczka mi się niezmiernie podoba. Nie wiem, jak opisać to słowami, ponieważ wszystko jest prześlicznie zapakowane. Naprawdę jest tyle tutaj opakowań. O, jedynka. Coś do czytania. Aż mi się nożyk tutaj gdzieś zgubił. Co to jest? Zakładka. O, do książki. Z taką paniusią, która czyta książeczkę na plaży. Fajny pomysł. Dla bezpieczeństwa dwójka. Tylko jak tu znaleźć dwójkę teraz? Nie, nie, to są już dalsze. Tutaj będę sobie trójkę. O, jest dwójka. Potrzebny nożyk oczywiście tutaj jest. I to jest coś dla bezpieczeństwa. O, coś jak będę jechała rowerem. Albo jak będę jechała... Albo szła ulicą. Jestem z Gdańska. Gdańsk.pl. O, kolejna rzecz na rękę. Zostawię sobie, bo takie rzeczy się przydają, naprawdę. Noście oblaski, ostrzegam Was. Coraz mroźniejsza zima. Dalej, coś owocowego, trójka. Kocham owocowe rzeczy. Wy mnie na pewno znacie. Wszyscy mnie tak znają dobrze. O, Knoppers i góralek, edycje limitowane. Kocham testować edycje limitowane. Czwórka. Na szczęście. Obstawiam, że będzie grosik. Dobra, teraz będę obstawiać rzeczy, które mogą tutaj być z podpowiedziami. Wy też możecie obstawiać. Oczywiście, w swoich domach. O, ja, nie grosik, ale 50 groszy. No, hajs się zgadza. Dalej, czwórka do kubeczka. Jaka czwórka? Piątka do kubeczka. Piątka. Obstawiacie, co to może być? Bo ja obstawiam, że to może być kisiel. Kisiel albo to ciasto takie do kubka. Nigdy tego nie jadłam, więc nie wiem. Tak, to będzie kisiel. Kisiel z kawałkami owoców z witaminą C. Wiśniowy. Coś do szkoły. Szóstka. Co to może być? Obstawiacie coś? Ja myślę, że to jest gumka. Bo tutaj coś jest, ale to może być też taki zestaw, wiecie, ołówek i gumka. Jest ołówek, czyli zgadłam. A czy jest gumka? Tak, gumka! Taka zwykła, biała, jakie ja też bardzo lubię. Takie zwykłe na geometrię się przydadzą. I ołówek oczywiście, piłka nożna. Dobra, ołówek z piłką. Siódemka na umilenie czasu. Tylko gdzie tu jest siódemka, proszę Państwa? Co to może być? Kiedyś już miałam taką przesyłkę, paczkę od Was, która też była zapakowana w gazety. I też było wszystko estetycznie zrobione. O, na umilenie czasu. Coca-Cola. A co to? Puzzle z Coca-Coli. Fajne. Ułożę sobie. Bardzo lubię puzzle też. Po prostu ja jak otwieram od Was paczki, mam tyle uśmiechu na twarzy, dajecie mi tyle szczęścia, że to jest niesamowite. Ósme na rękę. Dobra, moje miny zostawmy, nie przejmujmy się. To będzie bransoletka. Też tak obstawiacie? Bo to będzie bransoletka. Bransoletka. Taka... Nie wiem, z czego to jest, ale ładna. Minimalistyczna. Coś wiśniowego. Już druga rzecz wiśniowa. Dziewczyny wisienki moje małe, kochane. Co wy mi tu, dziewczynki, zapakowałyście? O, Fanta! Cherry. Co to jest? Przepyszny w płynie smaku kwaśnej wiśni, dodawany do napojów. Skąd wy to wszystko bierzecie, dziewczynki moje? Zobaczcie, ale super. 5. Coś ozdobnego.
O, coś do ozdoby. I tu jest 10. Już miałam kominek. Też był ozdobny. Dostałam. Zobaczymy, czy tutaj będzie coś ozdobnego. Wow! Jakie ładne! Ale naprawdę mi się podoba. Takie świeczuszki, na których pisze I love you. Zobaczcie, nigdy takich nie widziałam. W takich foremkach. Takich niby, ale to też jest wosk. Bardzo ładne. Coś słodkiego. Coś słodkiego, jak moi widzowie wszyscy. Jesteście słodcy. Moje słodziaki małe. O, trochę słodyczy. Angry Birds. Taki batonik jakby z ciasteczek. Z takich kuleczek i z takim kremem. Draże mleczne. Jadłam je, są bardzo dobre. I czekolada mleczna. O, fajnie. Mam trochę zapasu. W 12 coś dla zwierzaka, czyli w tym opakowaniu były dwa opakowania karmy Whiskasa. Też bardzo fajnie. Dalej coś kosmetycznego, 13. Co obstawiacie? Bo ja już nie umiem obstawiać i nic mi się nie zgadza. O, ale coś dużego. Coś kosmetycznego, ale coś naprawdę dużego. Lakiery do paznokci. A nie, to nie lakiery. To są szampony. A, to są szampony. To jest chyba odżywka i to jest jakiś body milk. No, przydadzą się na wyjazdy takie małe próbeczki z kosmetyków. Dalej coś szalonego. Takie szalone jak ja. Ale naprawdę ten odcinek będzie taki długi, że wy po prostu... O! Jakie bransoletki szalone! Dobra, nie wnikajmy. Piękne bransoletki, naprawdę. Takie nie na co dzień, ale od święta. I coś do kąpieli. Co to może być? Bo ja naprawdę nie wiem. Pewnie kapsułka do kąpieli, bo już trochę podpowiedziałam sobie, bo trochę widziałam. O, kiedyś już miałam, z Rossmanna one są. Ale fajne są. Takie delikatne i fajnie wygładzają skórę. Dalej 16 zrobione własnoręcznie. Bardzo, bardzo lubię dostawać rzeczy własnoręcznie zrobione od Was, ponieważ jest to takie od serca i naprawdę mi się to podoba. Ale jakie śliczne to jest.
To jest jakiś taki ludzik, pingwinek. Ale zobaczcie, ja nie wiem, z czego to jest zrobione, ale to jest naprawdę bardzo ładne. Dalej 17 na palec. Obstawiam, że to będzie ten pierścionek. O nie, to nie pierścionek. Ale śmieszne. Tylko chyba mam za mały palec. Nie, no nie jest aż tak źle. Takie coś na palec z takim ludzikiem. Śmieszne, nigdy tego... O, drugie. Dobrze, że zobaczyłam. Śmieszne. Dalej 18. Coś miękkiego na lodówkę. Co to może być? Co może być na lodówkę i coś miękkiego? Czy to będzie jakiś pluszak? Tak, pluszak! O, taki pluszaczek. Reniferek świąteczny. Ale to ma magnes. I wiem, dlaczego to jest na lodówkę, bo to się przyczepia do siebie. Widzicie? Magnes. Ale fajny reniferek. Słodziutki. Słodki. O, tutaj z nami zostanie, bo jest najsłodszy. Coś, czego nie może zabraknąć. Czego tu nie może zabraknąć? Ja znowu nie wiem. Czy to jest bransoletka z Lumbens? Bo chyba po prostu przy każdym fanmailu musi być jakaś bransoletka Lumbens. Tak, wiedziałam, bransoletka Lumbens. Ale jaka ładna, dwukolorowa. Jaka dwukolorowa. Różnokolorowa. Zobaczcie. 20 Best Friends na rękę, czyli to będą bransoletki przyjaciółek. Mam takie, ale to pewnie będą inne. Tak, to będą na pewno inne. Podaruję jedną Martynce. Best i Friends. Będziemy miały z Martynką Best Friends takie bransoletki. Oczywiście wszystko w tej paczce jest przepiękne, więc do przypięcia. 21. Jestem tak bardzo zadowolona, że mam takich widzów. Naprawdę. Jest to do przypięcia. O, 50 lat. Jest to dom harcerza do przypięcia. Do kluczy takie rzeczy się przypina. Jak będę miała swoje mieszkanie, to będę miała klucze i tam przyczepię. Nie no, żarcik. Na pewno gdzieś przyczepię, ale bardzo ładne opakowanie jak na taką zawieszkę. Dalej będzie coś do nosa. 22. Już prawie przedostatnia paczka. Przedostatnia. I jestem bardzo smutna. O! Regina nigdy nie zabraknie, jak mamy katar i boli nas nos, to chusteczki pomogą. No właśnie. Dalej 23 do oczu. Co to może być do oczu? Poczekajcie. Nie wiem. Okulary przecież nie. Do oczu? Soczewki? Nie. Do oczu. Co to?
Do oczu. Co to jest? To jest do uszu. Ja nie mogę, tutaj pisało do uszu, a ja przeczytam, że to jest do oczu. To jest do zasypiania, takie jak się wkłada, jak ktoś chce mieć ciszę. Nie używam tego, ale prawdopodobnie komuś przekażę. A ja przeczytam do oczu. I tak się zastanawiałam, co może być do oczu. A do uszu to bym skojarzyła. Dalej będzie to do ust. O, balsam z Laura Conti. Z Laura Conti. I to jest smak balsam ochronny, deserowy z Alantonią. Taki różowy, ale ładny. Ja bardzo lubię balsamy do ust i zbieram. Naprawdę, bardzo ładny. Naprawdę, dziewczyny, dziękuję Wam jeszcze raz za przesyłkę. Jest prześliczna, naprawdę rzeczy mi się bardzo podobają. Poświęciłyście dużo czasu i naprawdę, buziaki wielkie, wielkie, wielkie i kocham Was. I jest to przesyłka nie wiadomo od kogo, ale ma truskawki. O, jak ślicznie. Otwieraj z numerami. Wszyscy właśnie z tymi numerami. Super. Jest dużo tutaj z tego bibuły. Nie mogę się już aż wysłowić. Tyle rzeczy mi super przysyłacie. Super. Zobaczcie, jakie to kochane. I oczywiście jest też dużo rzeczy. I pierwsze, żeby pachniało w twoim pokoju. Tylko kiedy ja się dobiję do jedynki, to będzie właśnie ten ból, że ja nie mogę się... O, jest. Żeby pachniało w twoim pokoju. To są te tea lighty. Ja wiem, bo ich jest dużo, ale tak. Ale dużo. Naprawdę. Takie zwykłe białe przydadzą się do wosków. Ale nie, to są też różowe, ale ładnie pachną. Dalej, wysyp to na siebie. Nie patrząc co to. Dobra, nie patrzę co to. Mam to dla siebie wysypać i ja naprawdę już nie mogę. Chyba w każdym... Co to? Ojeju, to kartki są, ale dużo. Do żucia. Trójka. Czyli to będzie guma do żucia pewnie, albo... No tak, co może być innego do żucia? Tylko jaka to jest? Małam. Bardzo lubię małam. To jest cytrynowa. Dalej 4. Do chrupania. No to może być do chrupania. Ciasteczka. Herbatniki. O, lubię je. Naprawdę, to są to tak, te małe herbatniczki. Ja je bardzo lubię. Dalej 5. Za co cię kocham.
Za co ty mnie możesz, kochana, kochać? To pewnie będą takie te, za co cię kocham, takie te. Są takie te. Takie, już dostałam takie kiedyś, takie, że takie są karteczki i tam są napisane, za co cię kocham. O. Patrzymy, jedno sobie wylosuję. Jest to za wszystko. Zobaczymy jeszcze jedno, bo mnie korci. I za filmy. Dziękuję. Za filmy. Za filmiki. Bardzo Ci dziękuję. 6. Coś ładnego. Otwieraj ostrożnie. Ale to jest 6? Czy... Bo ja nie wiem już. To jest 6 chyba. Tak, to jest 6. Tam to było 9. To jest coś ładnego. O, naklejki z Hello Kitty. Ile naklejek? Dalej 7. Nie poddawaj się. Nie poddam się nigdy. Jak to mówią. Jak ja mówiłam. Na 10 tysięcy subów. Jeju, po prostu leci mi wszystko na głowę i ledwo już wytrzymuję. No nie, no nie, ja nie mogę. Nie poddawaj się. A tutaj nic nie ma. Nie, jest. Może coś... Ej. Czego tutaj nic nie ma? Jest! Grosik, nie poddaj. Nie poddam się i mam grosik. Dalej. Fanarty plus list. 8. Tylko gdzie to jest? O tu. List, przeczytam i jest od Wiktorii z Gdańska. O, jakie śliczne. Na ciepło dla ciebie i rodzinki. 9. To jest to. Ostrożnie otwieraj. To jest pewnie kisiel albo coś, co jest sypkie. O nie, o nie. I właśnie dlatego napisałaś, że otwieraj. Ale to jest i tak już. Ja tego nie dziubnęłam, tylko to już było dziubnięte, a to jest niestety kisiel, który się wysypał już w drodze. Ja tylko tak tego papierem, a to już było takie przedziurawione, niestety, ale to jest kisiel z żurawiną. I ledwo mogę to pokazać, ale bardzo miło. Musujące. I to jest ostatnie, czyli takie cukierki musujące. Zozole. O, bardzo dziękuję, lubię zozole. Niestety przed chwilą rozładował mi się aparat i musiałam go chwilę podłączyć, dlatego jest pewnie inne ustawienie, bo ten filmik pewnie będzie taki długi, że nikt go pewnie nie obejrzy do końca. Tobie, Wiktorio, jeszcze raz dziękuję za prześliczną przesyłkę, ponieważ naprawdę bardzo mi się podoba. Buziaczki.